Witam Państwa bardzo serdecznie w programie Agroturystka. Czym chata bogata? Agata Swornowska. Dzisiaj obiecana druga część wizyty w gospodarstwie Dwa Kasztany. To agroturystyka położona w miejscowości Pałubin, 360 km od Warszawy. W poprzednim odcinku poznaliśmy prawdopodobnie najmłodszą gospodynię w Polsce.
Jestem młodą osobą, mam 25 lat.
Jeździliśmy konno, zażyliśmy kąpieli w naturalnym jaccuzi, a także odpoczywaliśmy na hamaku. Dzisiaj czas na kuchnię, pokoje i autopromocję.
Czekaj.
Zapraszam.
No la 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 słyszę.
Gospodarze przygotowali również ofertę dla większej ilości osób. W okresie od maja do września mogą przyjąć grupy do 50 osób na wesela, chrzciny na wolnym powietrzu oraz biesiady z tradycyjnymi, swojskimi potrawami w stylowej wiacie przy ognisku. W trakcie naszej rozmowy Basia, przyjaciółka rodziny, która w trakcie sezonu pomaga gospodarzom, poszła z małą Hanią do ogródka. Zbliżała się pora obiadowa. Potrzebne były zioła i warzywa.
Po tylu atrakcjach zdążyłam już zgłodnieć. Z kuchni dochodziły apetyczne zapachy. Zajrzeliśmy tam z kamerą.
W naszym gospodarstwie podajemy kuchnię prostą, regionalną i przede wszystkim nawiązujemy do takich smaków, jak kiedyś gotowały nasze babcie czy mamy. Bardzo często gotujemy coś na życzenie gości, typu zupa owocowa, rzeczy, których na dzień dzisiejszy się już nie podaje i nie robi. Przestały być modne albo nie ma już produktów, które są potrzebne do ugotowania tego dania tak dostępnych, jak na przykład lubczyk.
Posiłki w dużej mierze oparte są na produktach pochodzących z pobliskich gospodarstw rolnych.
Prosimy sąsiadkę, żeby zasadziła czy zasiała więcej kapusty czy marchewki. Mamy swój mały ogródeczek. Jeżeli chodzi o mięso, to kupujemy je w małej masarni, która skupuje, prawda, żywiec od pobliskich rolników. U nas w kuchni podział jest bardzo jasny. Ja zajmuję się daniami głównymi i na ciepło, a Basia wszystkim, co jest na słodko <laughs> i nam tutaj życie słodko płynie wtedy, jak nam Basia jakieś ciasto przygotuje. A dzisiaj na obiad serwujemy babę ziemniaczaną według przepisu mojego teścia, zrazy wieprzowe w sosie kurkowym i zupę kartoflankę z lanymi kluseczkami i lubczykiem.
My tu gadu gadu, a baba gotowa. Zapraszam na obiad.
O jedzeniu nie można mówić zbyt długo. Trzeba je jeść. Gospodyni serwuje gościom pełne wyżywienie. Śniadania, obiady i kolacje. Wszystko było bardzo smaczne i ładnie podane. Zupa z lubczykiem miała spowodować, że się zakocham. Wciąż czekam, aż lubczyk zadziała.
Panowie, kręćcie dalej, ale to zupa jest taka dobra. <laughs>
Najedliśmy się, czas zwiedzać pokoje. W tej chwili jest tu czysto i schludnie, ale doprowadzenie domu do takiego stanu zajęło obecnym gospodarzom bardzo dużo czasu.
Jak żeśmy się tutaj wprowadzili, był <laughs> ogromny nieład i nieporządek, więc zadecydowaliśmy wszyscy razem, że ograniczamy się do minimum. Pokój ma być prosty w utrzymaniu czystości, ale mieć swój charakter i jakąś taką duszę, prawda? Pracy było bardzo dużo i to polegało na tym, że zaczęliśmy tu od tego pokoju, od góry i każdy pokój po kolei był sprzątany, prany, zmieniany, czyszczony. Jeżeli chodzi o wystrój wnętrz, wyposażenie, to jest nasza wspólna praca. Każdy ma jakiś pomysł, później dochodzimy do wspólnego porozumienia, wybieramy ten najbardziej trafiony.
Gospodarze w domu dla gości dysponują 5 pokojami. Znajduje się tu 13 miejsc noclegowych. W wystrój wnętrz angażuje się cała rodzina.
Każdy z naszych pokoi jest inny, każdy z nich ma inną nazwę, kolorystykę. Przede wszystkim robimy wszystko sami. Sami malujemy, moja mama bardzo dobrze szyje. Czasami kolor jest natchnieniem do tego, żeby gdzieś tam szukać jakiejś tkaniny <clears throat> i nagle z pościeli jest robiona kapa, z kapy jest robiona zasłona, a ze starego swetra jest robiona powłoczka na poduszkę. Jest to przede wszystkim fajna zabawa.
Pokoje różnią się stylem i nazwami. W gospodarstwie znajduje się pokój modry, różany, pastelowy, kasztanowy i świerkowy.
Pokoje są różne ze względu też na to, że różni ludzie do nas przyjeżdżają i różnych rzeczy szukają. Gdy przyjeżdża większa grupa gości, wymieniają się nawzajem pokojami, biegają, oglądają, później trwają negocjacje między nimi, prawda, kto jaki pokój zamieszkuje.
Pani Iwona z wykształcenia jest plastykiem i scenografem. Kwiaty, które zdobią każdy pokój w gospodarstwie, są jej autorstwa.
A wieczorami bardzo często siadamy i robimy z gośćmi kwiaty. 2 dni temu robiłam z dwiema paniami. Jedna zabierze swoje kwiaty do Gdańska, drugie pojechały do Irlandii. I okazuje się, że to jest wspaniały sposób na relaks, na taką odskocznię od codziennego życia, od zgiełku. A poza tym jest to takie coś, co daje mnóstwo satysfakcji, że ja też potrafię, ja też umiem i można wyjechać ze swoim własnym produktem od nas, z gospodarstwa.
Kwiaty wykonuje się z bibuły. Są wyjątkowo trwałe. Mogą przetrwać nawet 3 lata. Zrobienie najprostszego tulipana zajęło mi kilkanaście minut. Pani Iwonie kilkanaście sekund. Ma na swoim koncie wiele lat praktyki i ponad 10 tysięcy wykonanych sztuk. Gospodarstwo posiada swoją stronę internetową www.dwakasztany.pl. Dominującym kolorem jest tutaj zieleń. Na stronie znajduje się 10 zakładek. Pod każdą z nich są zdjęcia.
Ja miałam ogromny problem, jeżeli chodzi o internet. Jak najbardziej strona, ale jak najbardziej nie maile. Ponieważ jestem takim człowiekiem, który woli mieć kontakt, nawet w rozmowie telefonicznej można, prawda, wywnioskować po tonie głosu pewne sprawy, a przez maila to jest tylko i wyłącznie sucha wiadomość. No ale nauczyłam się tego.
Poza stroną internetową gospodarze reklamują się na różnych portalach. Posiadają również swoje wizytówki, które rozdają gościom.
Nie posiadamy folderów, nie posiadamy widokówek. Jest taki plan na przyszłość. Na pewno przed sezonem pojawią się również banery.
Niestety wszystko co dobre szybko się kończy. Pora już na mnie. Dziękuję serdecznie.
My również bardzo dziękujemy. Ja sobie pozwolę na do widzenia panią uścisnąć.
<laughs> Jasne.
Bardzo dziękujemy, pani Agato.
I tu taki prezencik od nas, bukiecik sztucznych kwiatów, który próbowała pani też robić z naszą teściową.
Dziękuję również Tobie.
Zapraszamy prywatnie do nas, bez kamer, na odpoczynek, a nie do pracy.
Śliczny. Proszę bardzo, jaka miła niespodzianka. Dziękuję bardzo, życzę Wam powodzenia.
Wszystkiego dobrego i szerokiej drogi.
Szerokiej drogi.
Do widzenia. A Państwa zapraszam bardzo serdecznie na kolejny odcinek. Proszę bardzo, lubię takie niespodzianki. Żegnamy się z gospodarstwem Dwa Kasztany. W następnym odcinku wkroczą do akcji nasi eksperci, którzy dokonają porównania między gospodarstwem Elżbiety i Czesława Kwiatkowskich oraz Dwa Kasztany. Jaki będzie efekt tych porównań? Zobaczycie Państwo już za tydzień. Zapraszam serdecznie.